Cześć, z tej strony Krzychogr i dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Tym razem jest to 8 ciekawostek o Netherze. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodoba i zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję. Mam również do Was prośbę. Wbijcie na kanał BartoGR7, Niko Games oraz Kazi Fifacz. Są to bardzo fajne kanały i jeżeli napiszecie o tym w komentarzu, to ja Wam przypnę serduszko oraz pozdrowię w następnym odcinku. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, bo jeszcze u mnie nie było ciekawostek, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. A teraz już przechodzimy do pierwszej ciekawostki. Pierwsza ciekawostka dotyczy kotwicy odradzania, która została dodana w nowym update'cie. I polega to na tym, że po prostu wsadzamy sobie glowstone tutaj, klikamy na to i możemy odradzać się w Netherze. Wcześniej nie było to możliwe, ponieważ łóżka wybuchały. Ale jest to również odwrotnie. Kiedyś łóżka wybuchały w Netherze, teraz kotwica wybucha w zwykłym świecie. I po prostu załadujmy sobie tą kotwicę i kliknijmy na nią i wybuch. No niestety wilk zginął. Trzeba było tu podchodzić. Dlatego jeżeli gracie na survivalu i kotwicę chcecie postawić w normalnym świecie, nie róbcie tego, bo skończy się to tak, jak tu widzicie. Dobra, przechodzimy do drugiej ciekawostki. Druga ciekawostka dotyczy hoglinów. Jeżeli przejdą one przez portal, powiedzmy, że już tutaj przeszedł taki hoglin, zacznie się on bardzo trząść, ponieważ chyba mu jest zimno, ponieważ nie jest tu tak jak w Netherze. I zaraz zmieni on się w zoglina, czyli w takiego zombie dzika. Chwilę trzeba poczekać, on się tak będzie trząsł i dobra, jest. Jest zombiem i również taki zombie będzie atakował zwykłe hogliny. Tak jak tu widzicie, będzie go atakował. Dlatego hoglinów nie pohodujecie sobie w normalnym świecie. A szkoda, bo fajne źródło mięsa ze świni. A na przykład taki zombie hoglin, czyli zombie, niestety wypuszcza zgniłe mięso. Dlatego trochę słabo, no ale to nic. Tu widać, jest dla niego za zimno, a my już idziemy do trzeciej ciekawostki.
Okej, teraz jesteśmy przy Striderze i chciałem wam powiedzieć, że kiedy wylejemy wodę, ponieważ on może chodzić po lawie, tak jak wiecie, no sobie chodzi, bo ma fajne takie jakby buty z netherite'u, a netherite jest odporny na lawę. Ale kiedy on jest w wodzie, to dostaje obrażenia i po prostu ginie. Dlatego nie możemy dopuścić, żeby on wszedł do wody, bo wtedy zginie. Na szczęście w Netherze nie da się wylać wody, ale w normalnym świecie już tak. Więc to jest taka ciekawostka o Striderach. Szkoda, że właśnie nie mogą chodzić po wodzie, bo bardzo chciałbym mieć takie Stridery u siebie, a naprawdę kiedy one wejdą do naszego świata, od razu pną się do wody, tak jak do lawy. No i wtedy szybko giną. Ja miałem duży problem z wpuszczeniem go tutaj, do tego zamkniętego pomieszczenia ze złota. No ale to nieważne, idziemy do czwartej ciekawostki. Okej, następna ciekawostka dotyczy glowstone'u. I chodzi o to, bo jak wiecie, glowstone jest tylko w Netherze, dlatego o tym mówię. Kiedy wykopiemy sobie zwykłym kilofem, wypada nam jasnopył. A jeśli wykopiemy go kilofem z Silk Touchem, to wypadnie nam glowstone. Blok glowstone. Jest i jest jasnopył. Dlatego bardziej opłaca się kopać go z zaklęciem Silk Touch. Kilof. Ja właśnie na swoim świecie mam taki kilof. Mogliście na początku widzieć, kiedy budowałem sobie kopułę na moim najlepszym świecie. Niewiele osób o tym wie, bo w sumie glowstone'u się tak często nie kopie, a warto wiedzieć, bo jak macie akurat taki kilof, może mieliście książkę, to warto sobie pójść. Ja mam właśnie żerandole z glowstone'u w moim domu, dzięki właśnie takiemu kilofowi Silk Touchowi. Oczywiście możecie sobie również zrobić blok z jasnopyłu, ale jest to mniej opłacalne. A my idziemy do piątej ciekawostki. Piąta ciekawostka jest naprawdę zaskakująca. Nie wiedziałem do tej pory, że można mieć aż takie wielkie portale do Netheru. I one naprawdę działają. Tak jak widzicie, można sobie przejść do Netheru. Można mieć jeszcze większe. Chociaż wiem, że jest jakiś limit, bo kiedyś chciałem zbudować naprawdę ogromny i mi się nie udało, bo nie zadziałał. Ale chyba kiedyś tego nie było, z tego co wiem. I jeżeli ktoś nie wie, to możecie sobie taki portal zbudować, jak macie naprawdę dobry świat i bardzo dużo obsydianu. To mega fajnie wygląda taki portal jeszcze obudowany jakimiś fajnymi rzeczami. Warto wiedzieć to właśnie dlatego, dla estetyki. No i tak to raczej nie jest to opłacalne wydawanie tylu obsydianu na zwykły portal, ale jak kto chce. Dobra, teraz zobaczymy się już przy szóstej ciekawostce.
Okej. W tej ciekawostce mamy coś znów dla estetyki. Ale czy wiedzieliście, że na rzeźbionych netherowych cegłach jest właśnie głowa Withera? Takie cegły sobie trzeba zrobić osobiście z netherowych cegieł, tych, które są w twierdzy. Ale mega fajnie to wygląda, naprawdę. Mam nadzieję, że tutaj widzicie. Ja jeszcze tutaj może, chociaż jest bardzo już rozświetlone. Jest tutaj głowa szkieleta, ale chyba bardziej Withera. Mega kozak to wygląda. Na przykład na obudowę na wielki portal. Dlatego chyba sam pomyślę nad zrobieniem takiego czegoś. No i mam nadzieję, że wy też z tego skorzystacie, bo naprawdę mega kozak to wygląda. Ja się sam zdziwiłem, szukając tej ciekawostki. Dobra, a my przechodzimy do siódmej ciekawostki. No i tutaj ciekawostka związana z nylium, czyli taką nową ziemią w netherze. Karmazynowe nylium i wypaczone nylium. Rośnie to tam, gdzie rosną nowe lasy, czyli właśnie ten karmazynowy las i wypaczony las. No tak jak widzicie tutaj po kolorach. Pewnie jak wiecie, mączkę kostną możemy wyrastać trawę. Trawa tutaj, jak widzicie, rośnie wszędzie, ale wiedzieliście, że też można to zrobić z nylium? Zobaczcie. I wyrasta tutaj. To jest fajny sposób na zrobienie sobie grzybów. Możecie sobie właśnie zanieść takie do swojego domu i zbierać grzyby. I później możecie hodować na przykład w netherze stridery albo hogliny. To są grzybki do striderów, a to są grzybki do hoglinów. No i możecie sobie tak robić, tutaj sobie pozbieracie. I znowu. Tu już wyrósł mi grzybek. Porozwalałem. Dobra. No i tak jak widzicie, fajny sposób na pozyskiwanie takich grzybów za pomocą mączki kostnej. <clears throat> No dobra, to my przechodzimy już niestety ostatniej ciekawostki. Ostatnia ciekawostka jest związana z netherite'em, dlatego że <clears throat> tak jak widzicie, włączyłem sobie współrzędne <clears throat> tutaj w rogu i widzicie tutaj współrzędną wysokości 13. Może być to również 12, 14, 2, 10, nie no 10 już nie, 11. <clears throat> Na takich wysokościach często szukamy diamentów, ale teraz doszedł nowy blok, pradawne ruiny, czyli z których pozyskujemy netherite, pradawne szczątki i z nich właśnie wykopujemy sobie netherite. I również ich powinniśmy szukać na takich poziomach w netherze jak 13, 12, 11 czy 14. Dlatego jeżeli bardzo Wam zależy na netherite, to musicie sobie wziąć dużo TNT. Ja akurat tutaj nie znalazłem, tylko podstawiłem, bo jest i tak on bardzo trudny do znalezienia.
Bierzcie sobie po prostu dużo TNT, idzie na 13. kratkę i wysadzacie wszystko dookoła. I wtedy może wam się powiedzieć jakieś pradawne szczątki, <clears throat> z których zdobędziecie netherite. No niestety to jest już ostatnia ciekawostka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, wpadajcie na kanał Kazi Fifacz, Bartek GR7 oraz Niko Games. Tam naprawdę fajne filmy są. Tutaj też możecie napisać jakiś miły komentarz o mnie czy o nich, że ich zasubskrybowaliście. Ja was wtedy pozdrowię na odcinku. A ja tymczasem już się będę z wami żegnał. Cześć!